Zbióreczka z opiekunami, nastąpi wprowadzenie drużyn i rozprowadzenie do sztafety.
Szanowne druhny i druhowie, młodzi strażacy. Witam Was serdecznie na zawodach powiatowych Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych. Dzisiaj pokażecie swój kunszt przygotowania, a wiem, takie przygotowania się odbywały bardzo często, każdego praktycznie dnia. Dobrze, że tyle jednostek jest na 11 drużyn młodzieżowych, jest 11 na stadionie. To wasza zasługa. Dziękuję wam serdecznie za wasze zaangażowanie. Dziękujemy waszym rodzicom za to, że rodzice wam pozwolili, a wy rodziców posłuchaliście i spotkaliśmy się tu na stadionie. Spotkaliśmy się na stadionie na terenie gminy Wola Uhruska. Dzięki temu, że wójt Janusz Łukasik nam udostępnił ten obiekt. Obiekt chyba ładny. Mam nadzieję, że i wyniki będą. Brygadiera Roberta Barszczewskiego. Witam, panie komendancie. Są też wójtowie, którzy na co dzień finansują waszą działalność. Dziękuję bardzo. Proszę sędziego głównego o zabranie głosu.
Dziękuję, panie prezesie. Tutaj tak wstępem zostało rozlosowane starty drużyn. Może odczytam, jaka drużyna w jakiej
I ostatni, najtrudniejszy element. Najbardziej sprawnych chłopaków się wybiera. I już mamy to. Maksymalny sprint w nogach. Na odcinku z gaśnicą stawiani są zawodnicy staranni. Jeszcze szybki, pusty odcinek. No i najważniejszy odcinek toru.
Utrzymywać, a lekkie porażki po to, żeby podnosić się i walczyć o więcej i lepiej i dalej. Nigdy nie wolno się poddawać, a Florian niech was prowadzi na dobre i na złe, dla dobra i Boga, i drugiego człowieka. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Panie prezesie, komendant gminy Tokarskiej melduje młodzieżowe drużyny pożarnicze po zawodach powiatowych.
Proszę o zabranie głosu sędziego głównego.
Dziękuję, panie prezesie. Wszyscy dotrwali do końca, prawie w nienaruszonym stanie, także tutaj kontuzji żadnych nie było. Pozwólcie, że przeczytam protokół końcowy sędziego głównego zawodów sportowo-pożarniczych. W dniu 11 czerwca 2023 roku przeprowadzono w Woli Uhruskiej powiatowe zawody sportowo-pożarnicze drużyn młodzieżowych. Zawody rozegrane zostały w konkurencjach. Bieg sztafetowy z przeszkodami 400 metrów, ćwiczenie bojowe. Klasyfikacja, ćwiczenie bojowe chłopcy. Pierwsze miejsce Urszulin 1 z wynikiem 915,57. Drugie miejsce Wola Uhruska z wynikiem 914,69. Trzecie miejsce Włodawa z wynikiem 896,40. Czwarte miejsce Stawki, wynik 894,90. Piąte miejsce Hańsk 891,61. Szóste miejsce Wyryki 886,87. Siódme miejsce Różanka 880,89. Ósme miejsce Urszulin 2 796,62. Ćwiczenie bojowe dziewcząt. Pierwsze miejsce Hańsk 922,18. Drugie miejsce Urszulin 913,66. Trzecie miejsce Wola Uhruska 891,0. Pierwsze miejsce Wola Uhruska 96,91. Drugie miejsce Stawki 94,93. Trzecie miejsce Różanka 92,08. Czwarte miejsce Wyryki 91,57. Piąte miejsce Włodawa 91,12. Szóste miejsce Urszulin 1 87,48. Siódme miejsce Urszulin 2 84,63. W konkurencjach młodzieżowych drużyn pożarniczych chłopcy. Pierwsze miejsce Wola Uhruska 1011,60. Także prosimy drużynę z Woli Uhruskiej o wystąpienie i prosimy o wręczenie nagród.
Dziękuję również panu Franciszkowi Gruszkowskiemu, reprezentującemu Zarząd Ochotniczej Straży Pożarnej we Włodawie, jako głównemu organizatorowi. Dziękuję i jeśli Wola Uhruska spełniła oczekiwania wszystkich tu obecnych, to w przyszłości jesteśmy do dyspozycji. Dziękuję.
Chcę Wam serdecznie, drodzy młodzi strażaki, strażacy, strażaczki, serdecznie podziękować za Wasze zaangażowanie, za Wasze oddanie, za Wasze posłuszeństwo w wykonywaniu zadań przekazywanych Wam przez Waszych opiekunów. Chcę też serdecznie podziękować opiekunom, dowódcom drużyn. Ja wiem, że jest to ciężka praca, ale bardzo przyjemna. Ktoś kiedyś mówił, że chudek co dzieci uczy. Jest to przyjemność z takimi dziećmi jak wy popracować, bo widać ten efekt dzisiaj na stadionie. Dziękując Wam.